Jeżyce to fyrtel Poznania włączony w jego obręb w 1900 roku. To tutaj w roku 1848 wybudowano pierwszy dworzec kolejowy, który działał do lat 70. XIX wieku. Dzielnica, której serce stanowi rynek jeżycki, słynie także z ulic, których patronami są polscy pisarze i poeci. I pięknych kamienic, których tropem można wybrać się, czytając serię powieści Jeżycjada Małgorzaty Musierowicz. To właśnie wspomniana Jeżycjada, która doczekała się nowej odsłony właśnie w Legimi i osoba pani Małgorzaty Musierowicz stanie się tematem naszego dzisiejszego odcinka. Ja nazywam się Monika Kasztelan i zapraszam Was na kolejny odcinek magazynu Prolog. Na serii o losach rodziny Borejków mieszkających dokładnie tutaj, czyli na Roosevelta 5, wychowały się całe pokolenia Polaków. Poszczególne tomy sagi ukazywały się od 1975 roku, a każda część koncentrowała się na życiu jednego z członków rodziny i stanowiła odrębną historię. Było w niej jednak dużo odniesień i aluzji do pozostałych tomów. Małgorzata Musierowicz adresowała swoje książki głównie dla młodych dziewczyn. Jednak wśród jej zagorzałych czytelników znaleźć można osoby w każdym wieku, w tym również mężczyzn. Fani Jeżycjady zgodnie twierdzą, że przyciąga ich emanujące z książek ciepło i że znajdują w nich wizję prawdziwej, kochającej się i rozumiejącej rodziny. Jeżycjada ukazuje się już od ponad 45 lat, a za początek cyklu należy uznać publikację książki Małomówny i rodzina. Co prawda ta powieść o rodzinie Ptaszkowskich pierwotnie nie miała nic wspólnego z zapoczątkowaną później historią rodziny Borejków, ale na prośbę czytelniczek została poniekąd włączona do cyklu przez prosty zabieg fabularny. Pani Małgorzata postanowiła, że młodszy brat głównego bohatera Małomównego, czyli Filip Bratek, zakocha się w Borejkównie Natalii, co opisała w 10. części cyklu zatytułowanej Nutria i Nerwus. Nie była to jednak ani pierwsza, ani też ostatnia interwencja wiernych czytelników. Kiedy w kolejnej części cyklu Córka Robrojka okazało się, że związek Filipa i Natalii się rozpada, a rudowłosa bohaterka jest bliska zakochania się w starszym o dekadę Robercie Rojku, rozpętała się prawdziwa burza. Czytelniczki błagały.
Padam przed panią na kolana, niech pani im tego nie robi.
Inne zaś wysuwały żądania.
Stanowczo domagam się, aby pani połączyła ich z powrotem.
Robrojek znalazł jednak obrońcę w osobie Czesława Miłosza, który także czytywał Jeżycjadę i widział właśnie w tym bohaterze idealnego kandydata dla Natalii.
Historyk teatru profesor Zbigniew Raszewski nazwał autorkę Homerem Jeżyc ze względu na topograficzną precyzję, z jaką Małgorzata Musierowicz opisuje Poznań. Książki, które wyszły spod pióra pani Małgorzaty Musierowicz, cieszą się niezmiennie popularnością. Świadczy o tym fakt, że ostatnia książka, czyli Ciotka Zgryzotka z serii Jeżycjada, wygrała w kategorii Literatura młodzieżowa w plebiscycie Książka Roku. Te oraz inne części Jeżycjady znaleźć możemy również w bibliotekach. A o tym, jaką popularnością cieszą się właśnie w tych miejscach, porozmawiamy za chwileczkę z moimi dzisiejszymi gośćmi. Pani Izabelo, pytanie do Pani. Wspominałam, że Jeżycjada cieszy się niezmiennie wielkim zainteresowaniem. Jestem ciekawa, czy tak samo wygląda w bibliotekach, czy chętnie czytelnicy przychodzą i właśnie o tę pozycję pytają.
Jeżycjada Małgorzaty Musierowicz jest swoistym fenomenem, dlatego że cieszy się powodzeniem i zainteresowaniem czytelników niesłabnąco od lat. Od pierwszego wydania po dziś dzień czytelnicy naszej choćby biblioteki pytają o te pozycje i wypożyczają je. Są to głównie kobiety, ale kobiety w różnym wieku, bo to jest lektura, która łączy pokolenia. Czytały mamy, czytały córki i czytają teraz wnuczki. Myślę, że dzięki temu, że ta historia rodziny Borejków jest niezwykle barwna, pouczająca, obfitująca w różne perypetie, ale także każde pokolenie się w nim odnajduje, dlatego że odwołuje się do takich podstawowych wartości, takich, że miłość w życiu jest najważniejsza, że tak naprawdę rodzina zawsze nas wesprze, że nawet w nieprzyjaznej szkole znajdziemy przyjaciela. Także myślę, że w każdym pokoleniu te problemy się powtarzają i nie ma tu znaczenia to tło historyczne. Ono oczywiście jest ważne, ale nie tak istotne jak wartości czy emocje, z którymi się czytelnik utożsamia. W naszej bibliotece, Wojewódzkiej Bibliotece, która mieści się w sercu Jeżyc, na ulicy Prusa 3 w Poznaniu, cały czas Jeżycjada jest wypożyczana przez starsze panie, przez młode panie, przez zupełnie uczennice szkolne, przecież Jeżycjada stała się też lekturą szkolną. Są to zazwyczaj kobiety. Myślę, że dlatego, że raz, że bardzo silne osobowości samych bohaterek, a dwa, że jest to ta uczuciowość, ta emocjonalność jest chyba bliższa jednak kobietom. Także my serdecznie zapraszamy do nas do biblioteki. Mamy wszystkie tomy Jeżycjady, różne wydania, i te wcześniejsze, i te późniejsze. I myślę, że to jest lektura, ja sama pamiętam, ja ją pożerałam. Ja ją pożerałam nocami, zarywając noce, nie dosypiając, tak wciągająca, intrygująca, że chcesz wiedzieć, jak to się skończy.
Małgorzata Musierowicz nie planowała nigdy zostać pisarką. Z tych oto dwóch książek, czyli Na Jowisza uzupełniam Jeżycjadę wydawnictwa HarperCollins, które pani Małgorzata stworzyła wraz ze swoją córką, także wybitną autorką książek dla dzieci i młodzieży, panią Emilią Kiereś, możemy dowiedzieć się między innymi, że po ukończeniu liceum młoda jeszcze Małgorzata Barańczak wybrała studia na kierunku grafika użytkowa, które oczywiście z powodzeniem ukończyła. Czekając na pierwsze zlecenie, rozpoczęła trwającą do dziś przygodę z literaturą. Jeżycjada po dziś dzień ma swoje grono zagorzałych fanów, ale również krytyków, co świadczy jedynie o tym, że nadal jest licznie czytana i wzbudza emocje. W związku z tym, że cała seria Jeżycjady ukaże się w Legimi w formie e-booków oraz audiobooków skierowanych do młodego pokolenia, z ogromną przyjemnością, a wręcz zachwytem przyjęliśmy z dziećmi możliwość spotkania się z autorką w jej domowym zaciszu. Podczas naszego pobytu zobaczymy kulisy pracy przy nagrywaniu audiobooków, a dzieci będą miały możliwość zadania pani Małgorzacie pytań. Jaka prywatnie jest pani Małgorzata? Co lubi robić? O tym przekonacie się sami. Zapraszamy.
Proszę.
Dzień dobry, dzień dobry. Chodźcie.
Kogo ja widzę?
Dzień dobry, pani Małgosiu. Dziękujemy za zaproszenie.
Dzień dobry, kochanie. Czy można pocałunek w czółko? Tak? Tobie też? A tobie też?
Dzień dobry.
Dzień dobry, kochana.
Zobaczcie, ile pani Małgosia ma książek różnych.
To jest 1/10 moich książek.
Pokażecie.
Pozostałe znajdują się na piętrze. Tutaj wyłożyłam tylko te książki, ustawiłam, które, jeżeli ktoś je sobie pożyczy, to wtedy ja nie czuję może takiego bólu, jak nie oddam. <laughs> To jest jej angielski oryginał. Bajeczki Beatrix Potter, powiastki Beatrix Potter. Przetłumaczyłam myślą o wnuczce. Chodź zobaczyć.
Prawdziwa historyjka z mojej ulicy, ze Słowackiego, gdzie mieszkał chłopczyk, chyba ośmioletni wówczas. Szedł z mamą po schodach i mama mówi: ty łobuzie, coś ty znowu narobił. Ja ci pokażę, za karę będziesz całą godzinę czytał książkę. A on mówi: mama, za co, za co? <laughs> Ja szaleję za książkami po prostu. I to jest od dzieciństwa. Pierwsze moje zdjęcia są z książeczką po prostu. I to jest coś takiego magicznego w tym przedmiocie, który to nie jest właściwie przedmiot, to jest istota, prawda? Ta książka to jest jakaś istota. Ona nam coś mówi nieustannie. I teraz możesz włożyć ten sam pędzelek do jasnej farby. Rozumiesz, tak? Jak ty starannie malujesz. Ale zabawa, co? No zobacz, jakie chmury wychodzą.
Dzieci bardzo cieszyły się, że mogą dzisiaj przyjechać i zadać chociaż po jednym pytaniu Pani Małgosiu, ale mam też tutaj pytania od młodych, młodzieży i od dzieci, które napisały do mnie. I zobaczymy, co tam jest. To takie pytanie tutaj od młodzieży. Czy ma Pani swojego ulubionego bohatera, z którym się Pani identyfikuje? To zapewne chodzi o Jeżycjadę.
Zapewne. Więc taka jest na to pytanie odpowiedź skomplikowana. Mianowicie, identyfikuję się z absolutnie każdym bohaterem, bo inaczej nie dałoby się napisać tego w sposób przekonujący.
No tak.
I każdy z bohaterów przez pewien czas jest mną, a raczej ja nim. Być może najbardziej identyfikuję się z tym łysym ojcem Borejką. A może z tą malutką Aurelią.
Jakie jest Pani najpiękniejsze wspomnienie z dzieciństwa?
Byłam malutka. Pojechaliśmy z moimi rodzicami do miejscowości Duszniki Wielkopolskie, gdzie rodzice byli lekarzami w ośrodku zdrowia. I zaprowadzili mnie któregoś dnia do przedszkola. Ale to było, nie wiem dlaczego, popołudnie. Przedszkole to mieściło się w Białym Pałacu. A ja może miałam 3 latka, może 4, który wtedy wydawał mi się olbrzymi, na takim wielkim wzgórzu.
I stanęłam przed tym przedszkolem, pokazywano mi, że tam będę chodzić i nagle za tego białego budynku wyszedł ogromny złoty księżyc. Był tak wielki, jak jeszcze nigdy w życiu nie widziałam. I pamiętam, że zaczęłam aż krzyczeć z zachwytu. Tak mi się podobał. Niebo było, pamiętam, fiołkowe, a księżyc był pomarańczowo-żółto-złoty. I to jest moje chyba najpiękniejsze wspomnienie, bo inne również miałam, ale wyleciały mi z pamięci, a to mi zostało na zawsze.
A to pozostało.
Tak. Taki piękny obraz.
No to Aurelka?
A potem pojechałam do tych Dusznik już na jakieś spotkania autorskie.
Polelka.
Okazało się, że przedszkole jest wielkości normalnego domu. Nie jest żadnym pałacem, tylko takim domem z tympanonem i kolumienkami. I schodki ma 3.
A wtedy wydawało się to takim ogromnym.
A byłam tak maleńka, że po prostu w tym osłupieniu widziałam gigantyczny budynek. I stąd wiem, że dzieci tak widzą właśnie. Jak dorośniecie, to będziecie też widziały te rzeczy, które wam teraz się wydają ogromne. Przekonacie się, że są małe. Przekonacie się, że są małe po prostu.
Ile pani napisała książek? Wszystkich.
O ponad 40.
Bardzo dużo.
To tak wychodzi rocznie jedna.
A ile dni pani zajmowała pisanie jednej książki?
A widzisz, to jest bardzo interesujące pytanie. Zależy oczywiście od formatu książki, znaczy objętości książki. Jak jest, jakbym taką pisała, to może by było długo, ale zwykłą powieść, to ja ci powiem, piszę rok, półtora.
A takie jakby było?
Długo. Trzeba się namęczyć nad tym. Małe książeczki, bo mam też małe książeczki dla dzieci, takie poczytajki, to się przepisało szybko. A powieść to ma, wiesz, wiele wątków, wiele postaci, trzeba jedno z drugim połączyć, żeby nie było nudno, pilnować, żeby akcja pędziła szybciutko, żeby dzieci się czytając śmiały do upadłego. A czasem robię taki kawał, że piszę scenę, przy której trzeba uronić łezkę. Tak?
Jaka pani gra była ulubiona, kiedy pani była dzieckiem?
Gra w pchełki.
O, trochę znam.
Do dzisiaj znane?
Znacie pchełki?
Trochę.
Graj się z moim braciszkiem Stasiem. W pchełki namiętnie.
No kto był lepszy?
On, jak zwykle. <laughs> On był we wszystkim lepszy ode mnie, z wyjątkiem malowania.
O co chcesz zapytać?
Jaka jest pani ulubiona książka z Jeżycjady?
Z Jeżycjady zawsze ostatnia.
Tak się składa. Dlatego, że myślę, że jako samouk, czyli osoba, która się sama nauczyła pisać powieści, rozwijam się w miarę popełniania błędów. Rozwijam się, rozwijam i rozwinęłam się najlepiej w ostatniej książce, którą nazwałam Ciotka Zgryzotka. Jestem najbardziej z niej zadowolona.
Właśnie też miałam zapytać się, co tak naprawdę spowodowało, że zdecydowała się Pani na takie nagrania audiobooków swoich książek, bo ja wiem, że to będzie nie lada gratka dla wszystkich miłośników Jeżycjady. Usłyszeć tę opowieść i to jeszcze Pani głosem. To tak jakby się siedziało przy wspólnym stole i słuchało tej historii.
Wie pani, ja myślę, że po prostu chyba najlepiej wiem, jakim tonem ktoś coś <laughs> powiedział, ponieważ to śmiesznie zabrzmi. Pisząc, ja ich słyszę. To znaczy, kiedy piszę dialog, to naprawdę go słyszę. I chyba by mnie raziło, gdybym usłyszała, a słyszałam już te audiobooki, bo pełno jest pirackich audiobooków w sieci, włos się jeży, dreszcze po plecach biegną. No i myślę, że ja najlepiej wiem, jak oni to mówili. I to może jest...
I to będzie najbardziej autentyczne.
Aha. A poza tym zawsze się trochę boję, że może ktoś nie przeczyta dobrze łaciny i to byłoby bolesne.
Ale ja myślę, że to będzie właśnie największa uczta dla wszystkich miłośników, że czyta to właśnie Pani.
Cieszę się, że tak pani myśli, chociaż miałam rozliczne wątpliwości, jak pani dobrze wie, ale dziękuję za zachętę i będę się starała, żeby dobrze wyszło.
Jestem ciekawa, czy dzieci wiedzą, jak się nagrywa takie audiobooki.
Trochę wiem.
Na pewno sobie nie wyobrażają nawet.
Jak myślicie, jak to wygląda?
Mikrofon się czyta i jakieś głosy podkładam.
Myślicie, że to jest łatwe zadanie, czy nie?
Nie.
Nie. To może spróbowalibyśmy coś razem przeczytać.
Spróbujmy. To nie jest łatwe, ale jest przyjemne.
I bardzo chciałabym podziękować Pani Małgorzato za możliwość, że mogliśmy się spotkać, mogliśmy porozmawiać.
Więc ja też bardzo dziękuję dzieciom, pani Monice, rodzicom dzieci i firmie Legimi. Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie i moich książek, z których będą e-booki, audiobooki i synchrobuki.
Tak jest. Także żegnamy się z Wami, dziękujemy, że byliście z nami i machamy wszyscy. Pa!